Cześć! Tutaj Akkarin, a my powracamy do mojego let's playa. Ostatni odcinek wrzuciłem z jakiś tydzień temu i było to generalnie spowodowane tym, że nie miałem czasu. W każdym razie mam nadzieję, że moje następne odcinki będę wrzucać w mniejszym odstępie czasu. Chciałbym też coś powiedzieć o stronie technicznej. Generalnie, jak już ostatnio wspominałem, nigdy nie zajmowałem się kręceniem filmików, ale myślę, że każdy następny odcinek będzie mi wychodzić coraz lepiej, jeżeli chodzi o montaż i nabiorę swego rodzaju smykałki, jeżeli o to chodzi. W każdym razie wracam do naszej gry. Co my tutaj mamy? Szafkę. Chociaż przypomina mi to bardziej kufer. Dobra. O, tak jak już tutaj widzicie, zespawnowały się nam pierwsze mody, że tak powiem. No i co, generalnie, jeżeli już jesteśmy przy tych modach, to w wolnym czasie postaram się zaktualizować przede wszystkim w ogóle najpierw wypisać liczbę modów, z jakimi gram, a później ją systematycznie po prostu aktualizować. Żebyście wiedzieli po prostu, z jakimi modami gram. Wrzucę od razu te okłady lecznicze sobie na pasek szybkiego dostępu, bo jeszcze na pewno się nam przyda. <clears throat> Co tu mieliśmy? Ślubne odzienie. To się przebierzemy od razu. No, jak na elfa mieszkającego w obsowisku, to chyba przyznam się, że całkiem niezłe to wdzianko. No nic.
Ach, córeczko moja, to ostatni dzień, gdy mogę się tak do ciebie zwracać. Och, jaka szkoda, że nie ma tu twojej matki.
Czy moglibyśmy porozmawiać o tym małżeństwie?
Nadal nie jesteś zadowolona, jak widzę. Oczywiście możemy porozmawiać.
Świetnie. Czy naprawdę muszę wychodzić za mąż?
Czas, żebyś rozpoczęła własne życie. Dopóki nie wyjdziesz za mąż, będziesz dzieckiem. Wykupne zostało zapłacone, zakon wydał pozwolenie, wszystko już gotowe. Tylko ciebie nam jeszcze potrzeba.
Ale ja nie chcę brać ślubu.
<laughs> Rozumiem, zanim poznałem Adaję, gotów byłem wyruszyć na polowanie na Dalijczyków. Ciesz się, że to ja wybrałem ci męża. Sieroty takiej jak twój kuzyn Soris zmuszone są brać ślub z tym, kogo wynajdzie im Nestor.
No więc kogo znalazł dla niego Nestor?
Nie wiem, nie miałem jeszcze okazji poznać tej dziewczyny. Idź i przekonaj się na własne oczy, jeśli tak cię to ciekawi. Pora byś odszukała Sorisa. Im szybciej rozpocznie się ten ślub, tym mniejsze szanse będziecie mieli na ucieczkę.
Nawet jeśli jest szansa nikła, to zawsze coś.
<laughs> A, widzę, że język nadal masz cięty, tak jak twoja matka. Och, jeszcze jedno, nim odejdziesz, moja droga. Twoje wyszkolenie bojowe, walka na miecze, noże i czego tam jeszcze uczyła cię matka. Najlepiej nie wspominaj o tym narzeczonemu.
Rozumiem, że nic na ten temat nie mówiłeś.
Cóż, nie jest to coś, co ułatwiłoby znalezienie dla ciebie kandydata na męża. Nie chcemy przecież wyjść na jakichś tam rozrabiaków. Adaja popełniła ten błąd.
Matka była zdolnym łotrzykiem.
Tak, to prawda. Weź to. Twoja matka chciałaby, abyś to dostała. Chociaż tyle mogę ci dać na początek nowego życia. Idź więc, mam jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, a Soris zapewne już na ciebie czeka.
No cóż, poszliśmy w takim razie w ślady matki i zostaliśmy również łotrzykiem. Co tutaj mamy? Zaktualizowano kodeks. Generalnie myślę, że nie będę tak za bardzo czytać tych wszystkich wpisów do kodeksu, bo po pierwsze jest tego bardzo dużo, a po drugie jest to po prostu nudne. Z grubsza są one po prostu nudne i rzadko kiedy jest jakiś ciekawszy wpis. No chyba, że naprawdę będziecie chcieli, żebym od czasu do czasu tam coś wam przeczytał. Dobra, co my tutaj dostaliśmy? Buty Adai. Zmniejsza wrogość. No nic, ubierzemy je. Co chciałem jeszcze powiedzieć? No tak jak widzicie, mamy tu pełno itemków. No ale póki co nie będę ich po prostu używać, bo to byłoby zbyt duże ułatwienie. To też w jakimś tam innym etapie gry. No nic, wyruszamy ku przygodzie w takim razie.
Idę.
No idziesz. Niewątpliwie. Co my tu mamy? O, pijanych elfów już piją na naszą cześć.
Była pewna panna, która w morzu żyła. I chyba się coś we mnie mocno zadłużyła. Przynosiłem jej srebro, złoto i klejnoty. Ale chciała tylko, by chronić ją od słoty.
Błagała, bym ją schwytał. Mówiła, że jest pewna. Obiecałem jej więc dom z kamienia oraz z drewna. Kochaliśmy się w morzu i na pięknej plaży. Ja się tylko bawiłem i jej więcej się marzy. Ale z życzenia jej spełnieniem jest mały problem chyba. Moja żona jest nieufna, kiedy cuchnę jak ryba.
No rzeczywiście zabawne.
Oho, witam. Cóż to za piękny widok dla mych zbolałych oczu.
To nie pij tyle. Tak tylko chodzę i zbieram ślubne prezenty.
O, a my myśleliśmy, że...
Myśleliśmy, że lepsza będzie gotówka. Łatwiej ją wykorzystać.
Dobra, jasne, zebraliśmy 30 groszy. To całkiem niezły ślubny prezent dla każdego.
Dokładnie tak.
To znacznie lepsze niż zwykły prezent, nie?
Cóż, tradycyjnie daje się 40 groszy.
O, masz rację. Nie miej nam tego za złe. Jesteśmy lekko wstawieni. Oto dodatkowe 10 groszy.
A teraz idź świętować swój wielki dzień, a my zrobimy to samo. Wielki dzień. Mnóstwo świętowania.
Zdrówko. No cóż, wynegocjowaliśmy na te 40 groszy, chociaż przecież za bardzo nam się to nie przyda.
Różni się głównie oprawą oczu.
Nie widzę tego. Wszędzie, gdzie patrzę, dostrzegam jej matkę.
Ona była znacznie bardziej delikatna.
Nos jest bardzo podobny, musisz to przyznać. Nos pokazuje...
A ty znowu z tym chowem. Przecież nie jesteśmy końmi.
Oczywiście, że nie, ale pochodzenie jest bardzo ważne, tylko o to mi chodzi.
Moim zdaniem cała ta idea jest niedorzeczna.
Cóż, masz prawo tak myśleć, pochodzisz z dobrego stada.
Czyż to nie jest nasza szczęśliwa panna młoda? Witaj, kochana.
Kochanie, ona nas pewnie nie pamięta.
Och, oczywiście. Jestem Dilwyn, a to jest Geton. Byliśmy przyjaciółmi twojej matki. Nie widzieliśmy się od kiedy... No.
Co możecie mi powiedzieć o mojej matce?
Twój ojciec wciąż o niej nic nie mówi, prawda?
Adaja była piękna i pełna życia. I trochę dzika.
Pragnęła ciebie bardziej niż czegokolwiek innego. Smutne, że nie mogła zobaczyć, jak wyrosłaś.
Chcieliśmy jedynie cię dziś zobaczyć i złożyć ci życzenia wszystkiego dobrego.
Czekajcie, jeżeli moja matka nie widziała, jak wyrosłam, To jakim cudem ona mnie nauczyła zdolności bojowych? Też chyba jakiś błąd logiczny się wkradł. Nieważne. Nie wychodzę za mąż.
<laughs> Naprawdę wdałaś się w swoją matkę. Cóż, zobaczymy, czy jutro powiesz to samo. Bądź zdrowa.
Drzewo w obcowisku. Czyli generalnie kolejny wpis do kodeksu. No i doświadczenie.
Nie widzę dywanu. Nie zostawiliśmy go, prawda?
Życzę szczęścia, panienko. Chcieliśmy zostać na uroczystości, ale musimy ruszać.
Co się stało?
Człowiek, który jest właścicielem naszego domu, postanowił przerobić go na magazyn. Nie stać nas na to, by mieszkać w innym miejscu miasta, więc opuszczamy Denerim.
Dokąd się udajecie?
Do ruin Ostagaru. Obozuje tam armia i potrzebni są robotnicy.
Chcieliśmy poszukać pracy w Wysokorzu.
Ale to niemożliwe.
Dlaczego nie?
Przeprowadzka do innego obcowiska nie jest łatwa. Podróż i łapówki sporo kosztują. Ludzie są bardzo podejrzliwi. Słyszałem, że ci zamieszkujący Wysokorze są jeszcze gorsi niż tutejsi.
Mogę wam w czymś pomóc?
Wciąż jesteś dzieckiem. Nie jesteś w stanie nic zrobić. Ciesz się swoim wyjątkowym dniem i nie myśl o nas.
Mój mąż chciał powiedzieć, że jesteś bardzo wielkoduszna, ale nie potrzebujemy miłosierdzia, żeby rozwiązać nasze problemy.
Świetnie, ja chciałem wyjść na idealistę. Powinniście się nauczyć przyjmować pomoc innych.
Żegnaj.
Żegnaj.
Poczekaj, czy mogę zamienić z tobą słowo?
Spadaj. Jasne, ale szybko.
Przepraszam za moich rodziców. Są zbyt dumni, by przyjąć pomoc, a co dopiero o nią prosić. Moi rodzice będą pracować w obozowisku armii i oczekują, że zrobię to samo, ale nie podoba mi się pomysł pracy w otoczeniu ludzkich żołnierzy, którzy od miesięcy nie widzieli kobiety.
<laughs> Ale im się na pewno spodoba ten pomysł. O, no właśnie, <laughs> tobie się nie spodoba, ale oni będą zachwyceni.
Ale ja... To chyba koniec.
<laughs> No dobra. Wyszedłem teraz na złośliwą osobę.